Ten chłopak jest teraz twoim przeznaczeniem. Przygotuj się na znoszenie tego niepełnosprawnego mężczyzny do końca życia. Jest taki bogaty. Oczy jego matki są na mnie zwrócone. Gdybym była nim, wyszłabym za niego natychmiast po zaręczynach, a potem upadłabym tu i wylądowałabym tam. Teraz wydaje się idealną parą. Teściowa jego matki, zostaw mnie w spokoju. Nie chcę wychodzić za mąż. Teraz jestem jedyną panią tego domu. Teraz moim jedynym zadaniem jest usługiwanie temu przystojnemu mężczyźnie. Nie nauczyłam się gotować. Po prostu jedz to po cichu. Hej, zrobiłam to z takim wysiłkiem. Będziesz musiała to wypić. Hej, mam ochotę zdjąć kapcia i go uderzyć. Na pewno spadnę za burtę po zjedzeniu tego. Ayla, jesteś naprawdę przystojny. Boże, proszę, uratuję mój honor tym razem. A potem zaczyna mój fifi. Wygląda na to, że mam alergię na kwiaty. Kaszmirczyku, uciekaj szybko. Wygląda na to, że coś jest nie tak. No, Jasz, idź i sprawdź. Panie, stanie tutaj jest zabronione. Hej, bracie, mogę chodzić, ale to zabronione. Przyszedłem tu znaleźć rozwiązanie. Muzyka. Ta bawola noga może mnie nie rozpoznać. Cześć, panie. Wyglądasz zupełnie jak mój mąż. O nie, córko, nic nie widzę. Mam wątpliwości co do tej dziewczyny.